W ramach Wydziału Nauk Biologicznych zachęcamy Ciebie do studiowania kierunku turystyka i rekreacja. Turystyka i rekreacja jest jedną z najstarszych form aktywności ludzkiej. Pandemia wprawdzie zahamowała możliwości przemieszczania się, ale nie osłabiła ducha podróży, a wręcz go wzmocniła. Wszyscy mamy potrzebę wyrwania się. W samym roku dwa tysiące osiemnastym ludzie na całym świecie odbyli prawie półtorej miliarda podróży, zaś globalny rynek usług turystycznych warty był niemal dziewięć miliardów dolarów amerykańskich. Studia na kierunku turystyka i rekreacja trwają trzy lata, są studiami o profilu praktycznym i zapewniają naszym absolwentom tytuł licencjata. W ramach studiów możecie otrzymać jedną z trzech specjalności: gospodarka turystyczna, hotelarstwo lub organizacja wypoczynku. Nasi absolwenci mogą znaleźć pracę we wszystkich organizacjach i instytucjach zajmujących się turystyką, na przykład w biurach podróży, w punktach informacji turystycznej, w ośrodkach kultury, sportu, rekreacji, uzdrowiskach, sanatoriach, a także w wielu innych miejscach, gdzie przebywają turyści. Zapraszamy do studiowania w Zielonej Górze.